Prośba. Ja nie, woła hrabia. Słucham pana. Czy możesz przesunąć tu fortepian? Tak, panie hrabio. Będzie pan grał? Nie, zostawiłem na nim cygaro. Nie, nie klikajcie chodzenia w tej grze. Na wstęp gościnny. <laughs> Tomb Raidera dwójki, a nie do jedynki? A co to się ujebało? <laughs> Grę zawiesiłem. Bieda Tomb Raidera. <laughs> Zamarła z tym. Jak taki posąg, nie? <laughs> Dobre. Przecież trzeciego smoka, to trzeci smok ci to daje, nie? Tak, a w Golden Mask odblokowuje się cała plansza, nie? Czemu to nie zostało zniszczone? A, pff, <laughs> widzieliście to? Taki glitch? <laughs> Co jest? Dlaczego to nie zostało zniszczone? <laughs> Ty, to dobre było, nie? <laughs> 23 tysiące euro kosztuje litr mysiego mleka. By go uzyskać, trzeba wydoić pipetką 4000 myszy. Kurwa dzik! O! LOL.
<laughs> Jakby oczka nam puszczał, nie? DRS, jo. Aktywny DRS, kuźwa. No ale wyjebane w ten sekret. Wyjebane w jej życie. <laughs> O, Matulo najświętsza. Nieistniejąca. A, patrz, kurwa, uciekają. Ten nie uciekł. Koło mi się urwało? Kurwa, koło straciłem. Ale beka, ty. Model zniszczeń. Model zniszczeń. Zajebisty. A, zobaczmy, co to jest. Jezu, i to z WRC niby. Ja pierdzielę, jakie sterowanie. Jezus Chrystus. Maria Konopnicka, ja pierdolę, co tu się dzieje? Ale powiem wam, samochód płynie, nie? Jezus. O Jezu. No bez znieczulenia, kurna? Bez jaj. O Jezu. To kurwa boli, nie? Ja bym zemdlał tam chyba, nie? A nie, spawanie to już się chyba nie boli, co? I to nieruchome miasto, nie? Naprawdę my jedziemy ciągle... Mute. The New Dodge. Okej. Concept car. Ale tego to by kurwa... Ty, ale jakie ma staty, ty. Robimy Vipera, kuźwa. Zmieniamy z Chevroleta na ten. Ty, no jak to zupełnie inaczej wygląda niż kurna tam na tym PS2, nie? Kurwa, inny świat, nie? Fajna to dupcia jej wygląda. Się powiem, skupiłem na niej. Uwaga. Na wstecznym. Bez trzymanki. Ty, pa, jedzie, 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 jedzie. Trzyma się. Ui. Zobacz, dalej nie widzę typa, nie? Jestem pierwszy. No jeszcze nie widzę, nie wiem kto jest, nie wiem, kurwa, nie widzę pierwszego typa, nie? Jeszcze mnie wyprzedził chamsko na ostatnim odcinku, ja pitole. Ale hamuwa.
What? Czy ta gra nie ma save'a? Co to jest? Czarne i siedzi na szczycie schodów? Sparaliżowany w spalonym domu. Widzicie? Uda się? Za pierwszym razem? Nie, pewnie, nie? Bo dzisiaj nie jest dzień za pierwszym razem. No wiecie, o co mi chodzi, nie? Natrafić na szkieleta. Hell yeah! <laughs> O, padł! O! Yes! <laughs> Dobrze, trochę droższe, no ale to dostawa, kwestia. To jeszcze zobaczę. A chociaż nie, jak to jest droższe. Lubię stare cycki. Lubię stare cycki. Gdzieś tam. Zrobimy tak. I chyba zginę. Już nie potrzebuję duszyczek. Ważne, że plan był dobry. <laughs> Jezu, jak nie kochać tej gry. <laughs> Dobra, odstawię tego bossa na razie.
Andale, I've started the timer.
Wyścig do celu. Ale to chyba nie ma. Są jakieś checkpointy?
When I was working on it, I found some mounting bolts above the chassis.
Bo ja chyba nie widzę.
I think he was messing with the ride height somehow. Not sure why yet, but he was way ahead of his time with his car. Fantastic driving.
Feel free to, stop. I really wonder what he was trying to do with his car. I'll get it back up on the lift and have another look.
Czy wyczailiście, co zrobiłem teraz?
Seems like this car really does run in the family.
Motywacja do działania dalszego, mojego motywacji tego, żeby właśnie mój syn potem mówił, a mój tata zrecenzował wszystkie gry na PlayStation 1, nie? Wszyscy, o, ho, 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 żenada, żenada, nie? No ale będzie o tym pamiętane i powie swoim dzieciom, dzieci swoim dzieciom, że właśnie on zrecenzował wszystko, nie? No. I o to chodzi w życiu tak naprawdę. Bo po nas nic nie zostanie tak naprawdę. Gdybym był bogaty, to bym sobie kupił takiego Vipera i nim jeździł na zebranie ekologicznych świrów. Pa, samolot leci. No tak, no bo byłem głodny, no to głodny qdi zje wpieprzy wszystko.
Na gotóweczkę przyjechały.
Słuchaj, za moich czasów jak byłem mały i byłem głodny, to się żarło ziemię, kurna. No. A idź tam. Ja to nie jestem aż taki stary, żeby ci mówić, aż ty szatanie, idź, przepadnij, masturbacja to coś złego. Spalisz się w piekle, demony będą palić cię w kotle. No, gdzie tam? Jak to lubisz, rób. Jak to ci sprawia przyjemność. Pff. Spiskowe teorie. I mówię wam, oni to robią wszystko dlatego, żeby nas stłamsić, żeby tych zwykłych ludzi ogłupić. A tak naprawdę oni nam zabierają samochody, zabierają nam wszystko, ogrzewanie, prąd, drogi, wszystko jest dlatego, ale oni się wożą tymi wielkimi samochodami, odrzutowcami, statkami wielkimi, ogromnymi. A my co? A my na rowerach mamy jeździć, albo najlepiej jeszcze jak te było w Ricku i Mortim pokazywali te pugle, kugle czy coś takiego, że było trzeba pedałować, żeby zasilić akumulator Ricka do samochodu. Tak, i to wszystko o to chodzi. Tak. Jak zostać milionerem? No, trzeba rano wstać, wypić szejka jakiegoś tam kurna białkowego, potem pójść na jogging dwugodzinny, potem zacząć czytać książkę na temat jakiejś tam czegoś. No i oczywiście trzeba mieć bogatego tatę. <laughs> A, no może tak. Złe nowiny. Wchodzi facet do baru i zamawia 6 setek. Barman mówi: musiałeś mieć cholernie ciężki dzień. Właśnie się dowiedziałem, że mój starszy brat jest gejem. Następnego dnia sytuacja się powtarza, facet znów wypija morze wódki. Dowiedziałem się, że mój młodszy brat jest gejem. Skarży się facet. Trzeciego dnia barman widzi, że facet jest jeszcze bardziej załamany. Cholera, czy w pańskiej rodzinie nikt nie preferuje kobiet? Preferuje, moja żona. Jezus Maria. Kuźwa. Się zległem. <laughs> Tego. Dzisiaj zrobiłem prawie 20 tysięcy kroków. Dokładnie 19 300. Ja pierdolę, jakie to jest głupie. Jak ja się kurwa zlękłem. Jezus, kuźwa. Ja pierdzielę. A się przestraszyłem, nie? Jak Lara. Okej. I kurwa. I złączyłem 2 godziny wcześniej. Kurwa, jak ja nie potrafię wjechać. Nie wjadę w to, kurwa. Nie wjadę na ten pomost, to nie wjadę, kurwa. Wiedź. No, o. Aha, i teraz patrzcie, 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 patrzcie. Pierwszy, drugi, dziewiąty, 12, 13, <laughs> jeszcze mnie wyjebali, nie? 14, 15. <laughs> Jak w tych, kurwa, tych Mario Kartach czy coś, nie? W tych failach, że kurde, koleś jest pierwsza, potem kurwa dostaje cały asortyment przed całą metą, kurwa, i ginie. Patrzcie, i 16. Czy <laughs> to kurwa nie jest smutne? O, teraz zobaczcie. Ta gra teraz mnie karze, że jak śmiesz być pierwszy. No kurwa, a bo tu skoki są przecież. Muszę pamiętać o tym. O kurwa. No i tak jak mówiłem, nie? Z pierwszej piątki, kurwa, będę ostatni. Tu. No kurwa, nie otworzyło się. O teraz. Dawaj, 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 dawaj. Ja pierdolę. No ja nie wyjadę teraz.
Kurwa, skok jest. Lol. A tam może trzeba wejść. No. Co za kurwa tempa dzida. Jezus Maria. O. No. I zobaczcie to, kurwa. No i zobaczcie to. Kto przełączył te jebane drzwi, jak kurwa ja byłem ostatni? No się kurwa pytam. Gra to przełączyła, bo widziała, że mi dobrze idzie, że dogonię zaraz tego typa. To musiała mnie wypierdolić w kosmos. Tam nie wjadę, bo zaraz się odbije od tych kurwa jebanych beczek i... No łap się tego, no łap, kurwa to! No co ty robisz, no? Kurwa, pchaj to w dobrym miejscu. <laughs> Ja pierdolę, no. Najbardziej irytujący, kurwa, sterowanie chyba w grach ostatnich lat, kurwa. <laughs> Kurwa, jakaś paranoja, nie? No. Nie, kurwa, to... Kurwa, nie rozpędzisz się, cię napierdalają. Jezus Maria. Ale mnie to nosi teraz, nie? Ale mnie ta gra denerwuje. I patrzcie, wszyscy podjeżdżają, zwalniają, żeby mnie tylko pierdolnąć, nie? Zauważyliście to, że oni tylko kurwa zwolnią, żeby tylko mnie jebnąć, nie? Patrz, i ten czeka, i ten czeka, o. Że właśnie na przykład coś takiego, że w grze próbujesz coś kurwa wcisnąć, a gra tego kurwa nie rejestruje. I to jest tak irytujące, bo wciskasz, skręcasz w prawo i wiesz, że czasami w prawo, lewo fajnie działa, a czasami wciskasz w prawo, a ten kurde w prawo jedzie prosto, nie? No wiedziałem, że on kurwa odżyje. No właśnie, czemu ty się kurwa nie łapiesz tego? No patrz, no patrz kurwa. No skaczę, wciskam X kurwa. Jezus Maria, ale mnie wkur... Specjalizacja. W czasie stosunku siostra dyżurna mówi do lekarza dyżurnego. Panie doktorze, pan to chyba jest anestezjologiem. Zgadza się. A skąd pani to wie? Bo nic nie czułam. Dobre to było, dobre, ty.